Do Tarnowa wyjechaliśmy w składzie Sam Ermolenko i Jacek Gollob, Jacek Woźniak i Zdzislaw Rutecki, Tomasz Gollob z Leszkiem Sokołowskim, a w rezerwie Waldemar Cieślewicz i Roman Matousek. Tarnowianie zagranicznych zawodników posiadali Mardanschina i Kaila Niemi. Jak będzie układał się ten mecz? Już od pierwszego biegu powinno być atrakcyjnie. Sam Ermolenko, Robert Kużdżał, Jacek Gollob i Marek Cierniak. Sam Ermolenko i Jacek Gollob. Sam Ermolenko i Jacek Gollob. Robert Kużdżał blisko Jacka Golloba. Coś się stało, staje Jacek Gollob. Zwalnia również Kużdżał. Sam Ermolenko. Z przodu. Daleko z przodu. Cierniak na drugim miejscu. Niezagrożony Ermolenko. A tu widzimy Jacka Golloba. A więc sam Ermolenko. Ermolenko, Cierniak i Kużdżał. Bieg remisowy 3-3. Na starcie drugiego zobaczymy Leśniowskiego, Woźniaka, Mardanschina i Ruteckiego. Woźniak i Rutecki. Woźniak, Jacek Woźniak, Zdzislaw Rutecki blisko krawężnika, ale na czwartej pozycji. Mardanschin. Woźniak. Jednak Mardanschin. I błąd Jacka Woźniaka. Leśniowski bezlitośnie wykorzystuje ten błąd. I niedobrze. Dwaj tarnowianie na czele. Mardanschin, Leśniowski, Woźniak i Rutecki. Duże to odległości. Kilka, kilkanaście metrów. Mardanschin. Mardanschin przed Leśniowskim. Jacek Woźniak trzeci i Rutecki czwarty. 4 punkty straty, ale trzeci bieg przed nami, a w tym trzecim biegu wystartują Tomasz Gollob, Niemi, Sokołowski, Rempała. Gollob. Został Sokołowski, został daleko. Tylko Tomasz Gollob. Tomasz Gollob, Niemi, Rempała. Niemi, Rempała, Niemi w kasku czerwonym, Rempała w niebieskim. Daleko, daleko, daleko Gollob. Ogląda się, nie ma Sokołowskiego, a więc pojedzie sam. Wie, że tylko może liczyć na siebie. Rempała na drugim miejscu, Niemi na trzecim. Tomasz Gollob, Rempała i Kaj Niemi.
To dużo remis na wyjeździe, ale zarazem mało. Tomasz Gollob. Przed Rempałą, Niemi i Leszkiem Sokołowskim. Ale przed nami bieg czwarty i nowe nadzieje. Mardanschin, Jacek Gollob, Leśniowski i sam Ermolenko. Właśnie on, skupiony, nie lubi czwartego toru, ale przecież musi startować, każdy z nich startuje. Ermolenko, Ermolenko, gdzie Jacek Gollob? Czwarty, Ermolenko pierwszy. Dwaj Tarnowianie, Mardanschin i Leśniowski. W niebieskim Mardanschin. Mardanschin, Leśniowski trzeci. Jacek Gollob czwarty. Ermolenko samotny ogląda się, nie widzi, pojedzie sam. Wie, że już jest sam. I dwaj Tarnowianie, Mardanschin i Leśniowski. Duża odległość. Ermolenko odskoczył. Spokojnie, spokojnie chce zdobyć 3 punkty. Kask czerwony, Leśniowski. Jacek Gollob stara się walczyć. Naciska na Leśniowskiego. Ale prawie parą, blisko siebie. Mardanschin i Leśniowski. Jeszcze Jacek Gollob próbuje. Jeszcze próbuje. Ostatnie okrążenie. Sam Ermolenko. Sam Ermolenko prowadzi. Drugi Mardanschin. Trzeci Leśniowski. I dopiero czwarty Jacek Gollob. Bieg remisowy. Ermolenko. Ermolenko wygrał. Ale przed nami bieg piąty. Matouszek wystartuje za Ruteckiego. Rempała w kasku niebieskim. Woźniak w żółtym i Niemi w czerwonym. Matouszek i Woźniak. Matouszek. Matouszek przy krawężniku. Woźniak. Woźniak po dużym. Woźniak pierwszy, Matouszek drugi. Woźniak prowadzi. Woźniak prowadzi, Matouszek wie, co się dzieje. Dobrze. Tak jest dobrze. Jacek Woźniak po dużym. Daleko. Odskakuje. Matouszek drugi. Podwójnie prowadzimy. I proszę Państwa, jeżeli tak się skończy, było 4 punkty dla Tarnowian. To jest 5-1. W tej chwili jest 5-1 dla Bydgoszczan. Czy ten bieg przesądzi o tym, że będziemy remisowali? Będziemy remisowali. Jacek Woźniak przed Mateuszkiem. Trzeci Rempała, czwarty Niemi. 15-15. Szósty wyścig przed nami. Mróz, Tomasz Gollob, Cierniak i Leszek Sokołowski. Wyścig szósty.
Tomasz Gollob i Leszek Sokołowski. Gollob, Gollob. Sokołowski po dużym. Już jest trzeci. Jest trzeci. Niezagrożony Tomek Gollob. Drugi Cierniak. Leszek Sokołowski jest trzeci. Do krawężnika. Leszek do krawężnika. Tomek Gollob niezagrożony. Jesteśmy spokojni. Drugi jest Cierniak. Leszek Sokołowski, miła niespodzianka. Blisko Cierniaka. Kamera pokazuje Cierniaka i Leszka Sokołowskiego. Cierniak, Sokołowski. Cierniak, Sokołowski. Sokołowski! Sokołowski! Ależ niespodzianka. Nie daje się Cierniak. Sokołowski. Sokołowski. Sokołowski drugi. Cierniak po dużym. I jednak nabrał prędkości. Jeszcze razem, jeszcze razem, ale teraz Cierniak. Daleko z przodu Tomasz Gollob. Nie liczy się Mróz. Tylko Cierniak i Sokołowski. 4-2 dla Bydgoszczan. Obejmujemy prowadzenie. Przed nami bieg siódmy. Niemi, Ermolenko, Rempała i Jacek Gollob. A w tamtym biegu Tomasz Gollob daleko przed wszystkimi przekroczył linię mety. Wyskoczył Ermolenko. Tak jak już to znamy. Bezbłędnie. Jacek Gollob obok niego. Zobaczyli się. Już się widzą. Znamy Jacka Golloba, znamy sama Ermolenkę. Szukają swoich partnerów. Na czele poloniści. Jacek Gollob i Ermolenko. Jacek Gollob i Ermolenko. Ermolenko jakby nie jechał do przodu. Głowa w prawo, głowa w lewo. Pięknie broni Jacka Golloba. Poloniści na czele. Jacek Gollob i Ermolenko. Rempała nie daje za wygraną. Atakuje non-stop. Bardzo blisko. Ermolenko nie jedzie do przodu. Głowa do tyłu, motocykl do przodu. Niesamowicie. Jacek Gollob. Ermolenko, Rempała. Proszę Państwa, brawa. Brawa dla Jacka, brawa dla Sama. 5-1 dla Bydgoszczan. 6 punktów do przodu i przed nami bieg ósmy, w którym wystartują Woźniak, Cierniak, Rutecki, Mardanschin.
Jacek Woźniak. Woźniak przy krawężniku w czerwonym kasku Mardanschin. Mardanschin dużym, szerokim łukiem wychodzi na prowadzenie. Mardanschin, Woźniak drugi. Zdzislaw Rutecki. Zdzislaw Rutecki jest przy krawężniku trzeci. Mardanschin przed Jackiem Woźniakiem i Ruteckim. Czwarte miejsce Cierniak. Mardanschin, ależ niespodzianka, szerokim, ogromnym łukiem wyjechał przed Bydgoszczan. Jacek Woźniak i Zdzislaw Rutecki. 3-3. Na 3-3 bronią tej sześciopunktowej przewagi bydgoszczanie. I tak się skończyło. Mardanschin przed Woźniakiem, Ruteckim i Cierniakiem. A w biegu dziewiątym startują Cieślewicz zastąpi Sokołowskiego, Leśniowski, Tomasz Gollob i Mardanschin. Jestem spokojny. Tomasz Gollob. Tomasz Gollob, to widać. Oczywiście szuka Cieślewicza. Oglądał się. Ale Cieślewicz zamknięty przez zawodników tarnowskich. Na czwartym miejscu. Sam Gollob. Wie, że musi liczyć na siebie. Drugi Leśniowski, trzeci Mardanschin. Jeszcze się włącza do walki Cieślewicz. Jeszcze walczy z Mardanschinem. Daleko Gollob. O nim nie wspominam. Leśniowski, Mardanschin, Cieślewicz. Bez zmian. Tomasz Gollob. Drugi Leśniowski, trzeci Mardanschin, Cieślewicz bez punktu. Prowadzimy nadal 6 punktami. A w biegu dziesiątym zmiany. Rempała za Cierniaka, Matousek za Ruteckiego, Łukasik za Kalaniemi i sam Ermolenko. Matousek i Ermolenko. Na nich przecież liczą wszyscy. Matousek, Matousek. Ermolenko walczy z Rempałą. Ermolenko! Matousek i Ermolenko. W Bydgoszczy chcemy, aby czerwony i niebieski, a na wyjazdach biały i żółty. I tak właśnie jest. Matousek i Ermolenko. Na 5-1. Ten widok ci, którzy wyjeżdżają na obce stadiony, na obce tory, lubią oglądać. Matousek przed Ermolenko. Trzeci Łukasik. Łukasik, Matousek i Ermolenko. I tak się to chyba zakończy. Odległości są bardzo duże. Para Polonii nikt ich nie atakuje, a jednak tak kończy. Pierwszy Matousek, drugi Ermolenko, trzeci Łukasik. Rempale zdefektował motocykl. Mamy 10 punktów przewagi. 11. wyścig. Mardanschin, Sokołowski, Mróz zastąpi Kużdżała i Woźniak.
Sokołowski i Woźniak. Jacek Woźniak. Jacek Woźniak. Jacek Woźniak. Mardanschin. Mardanschin i Jacek Woźniak. Odległość nie jest duża. Zapowiada się ciekawa walka. Mardanschin i Jacek Woźniak. Prawie, prawie jeszcze Mardanschin. Jacek Woźniak bardzo blisko. Bardzo blisko. Sokołowski widzę poza kamerą, na trzecim miejscu. Ale o 3 punkty walczą. Mardanschin. Jacek Woźniak. Jacek Woźniak. Wyjście z wirażu. Publiczność protestuje. Oczywiście nie ma czemu. Jacek Woźniak, Mardanschin i Leszek Sokołowski. 4-2 dla nas. Dla Bydgoszczan 4-2. 12 punktów przewagi. I oto zwycięzca tego biegu Jacek Woźniak. Proszę Państwa, a przed nami bieg 12. Jeszcze raz kamera pokazuje Jacka Woźniaka. Myślę, że zadowolony i szczęśliwy. To oko mówi samo za siebie. Rempała w biegu 12. Jacek Gollob z toru drugiego Leśniowski, Tomasz Gollob. Bracia Gollobowie. Tomek po szerokim. Tomek po szerokim walczy z Rempałą. Jacek Gollob, już go zobaczył Tomek. Obydwoje, pierwszy i drugi, pierwszy i drugi. Tomek i Jacek. To będzie dobrze. To musi być dobrze. Przy krawężniku Jacek, po zewnętrznej Tomek, w kasku niebieskim Rempała. Bardzo blisko, bardzo blisko. Do końca biegu jeszcze daleko. Bracia Gollobowie. Bracia Gollobowie i Rempała. Co się stało? Tomek podnosi rękę. Defekt motocykla. Sam Jacek został i Rempała. Jacek i Rempała. Błąd Jacka. Odchodzi, daleko odchodzi. Jeszcze walczy, jeszcze walczy, ależ on ma serce. Jacek Gollob i Rempała. Jednak Rempała. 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 Jacek Gollob. Bardzo blisko. Leśniowski na trzeciej pozycji. Ależ Tomek Gollob musi przeżywać ten defekt. Tak dobrze było. Tak głupi, przepraszam, głupi sposób stracić punkty. 4-2 dla Tarnowian. Rempała przed Jackiem Gollobem i Leśniowskim. Ale przed nami bieg 13. Matouszek za Sokołowskiego. Cierniak, Woźniak i Leśniowski. Matouszek i Woźniak. Matouszek. Matouszek i Woźniak. Matouszek i Woźniak. Już Matouszek się obejrzał. Na pewno widział Woźniaka. Ależ ma szybki sprzęt. Niesamowity motocykl. Czeka na Jacka Woźniaka.
To jeden monolit. Ermolenko, Jacek Gollob, Matouszek czekają na siebie w poszczególnych biegach, ale czekają przede wszystkim na swoich kolegów. Matouszek prowadzi, drugi Jacek Woźniak, trzeci Cierniak. Dwaj poloniści na czele. Przewrócił się Leśniowski. W trzyosobowym składzie już ten bieg w tej chwili biegnie. Matouszek przed Woźniakiem i Cierniakiem. Zwyciężył Matouszek. 5-1 dla Bydgoszczan. 14 punktów przewagi. Piękny gest. Tak, proszę Państwa, odbywa się wszędzie. Leśniowski zabrany przez kolegę na swoim motocyklu. Matouszek, Rempała, Ermolenko, Leśniowski. Matouszek. Gdzie Ermolenko? Jest Ermolenko. Matouszek i Ermolenko. Matouszek i Ermolenko. Rempała i Leśniowski z tyłu. Zwycięstwo mamy w kieszeni. Już 46-32. Matouszek i Ermolenko. Można gratulować. Można gratulować podpisania kontraktu. Z Matouszkiem, z Ermolenko, z Millerem. Pięknie parą jadą. W tej chwili Ermolenko. Matouszek pierwszy. Tak się zmieniają, jakby jechali na karuzeli. Bawią się. Teraz Ermolenko. Za chwilę Matouszek. Na trzecim miejscu Rempała. I Matouszek. Ermolenko. Coś się stało. Niesamowite. Rempała wychodzi na drugą pozycję. Defekt. Zjeżdża. Bardzo ładnie się zachował sam Ermolenko. Zjechał pod bandę. Matouszek przed Rempałą i Leśniowskim. Bieg remisowy 3-3. Ależ pecha ma sam Ermolenko. Ogląda, co się stało. Przygotowania, proszę Państwa, do ostatniego biegu. Jacek Gollob wystartuje. Mardanschin, Tomasz Gollob i Łukasik. W kasku czerwonym Łukasik. W białym Jacek Gollob. Jacek Gollob w żółtym Tomek. Jacek Gollob prowadzi. Drugi Tomasz Gollob.
W kasku czerwonym Łukasik, w niebieskim Mardanschin. Bracia Gollobowie. Jak gdyby chcieli zaakcentować to zwycięstwo na wyjeździe. Proszę Państwa, w Częstochowie było dobrze. Jest również dobrze w Tarnowie. Nie może się nic zdarzyć. Ten mecz już wygraliśmy, a bracia Gollobowie przypieczętowują to zwycięstwo. Jacek przed Tomkiem, Mardanschinem i Łukasikiem. Nie może się już nic zmienić. Tak być musi. Jeżeli tak się ten mecz zakończy, to będzie, proszę Państwa, 18 punktów przewagi. Podniesiona ręka Tomka Golloba mówi o wszystkim. A proszę Państwa, w Tarnowie punkty zdobyli po 11 Matouszek, Tomasz Gollob i Jacek Woźniak. 10 sam Ermolenko. 8 punktów Jacek Gollob. 2 punkty Leszek Sokołowski i 1 Zdzisław Rutecki. I poloniści wygrali w Tarnowie 54-36.